Hej kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny vlog. Nie wiem, czemu jestem taka ciemna. Aha. Spontanicznie wzięłam za kamerę, bo stwierdziłam, że no trzeba nagrać na zapas film. I także witam ja i moja panda na bluzce. <laughs> e, I chciałam Wam pokazać właśnie, może zacznę od tego, bo mam tutaj e, te moje kolorowanki, co Wam pokazywałam, że pokolorowałam jedną, jedną kolorowankę tymi moimi aquamarkerami. I powiem Wam tak, są zalety i są minusy. E, zalety to na pewno tych aquamarkerów i tej kolorowanki to to, że nie przebija na drugą stronę, że normalnie możecie teraz obrazek z drugiej strony sobie też pokolorować, że nie przebiło. Ale no nie wiem, może to jest kwestia moich umiejętności czy czegoś, ale zostają te ślady, wiecie, no te standardowe ślady takich tych kresek. Nie do końca mi się to podoba, no wolałabym, żeby to się blendowało. Być może jak ja bym to, wiecie, pochlapała teraz tą kartkę, to to może by się zamieniło bardziej w taki efekt właśnie farbek i wtedy by tych kresek nie było. Bo chciałam zrobić takie cieniowanie między właśnie fioletami i błękitami, ale no nie wiem, czy mi wyszło, nie? Dajcie znać, jak to u Was wygląda. Może ta kamera troszkę poprawi nieco ten efekt, ale no chciałam Wam pokazać i rekom- rekomenduję właśnie te kolorowanki z Action. One kosztują chyba dwanaście złotych. Tak widzicie, one są te serie Animals z, z tego Deco Time. I one są przeznaczone właśnie i do kredek, i do aquamarkerów. Tutaj otwarte właśnie te moje aquamarkery. Pokazuję Wam jeszcze raz. One, wiecie, mimo że się nazywają markerami, to są o tyle fajne, że właśnie ta nazwa aqua to wiąże się z tym, że są na bazie wody. Że wiecie, nie śmierdzą. Nie śmierdzą takim typowym markerem. Mają piękne kolory. Słuchajcie, jeden jest taki śliczny, miętowy, pokażę Wam. I pokażę Wam jeszcze ten kolor, no bo to jest coś po prostu pięknego. Ten, słuchajcie, taki zielony pastelowy. I ten. O, to jest miętowy. Pewnie u mnie w kamerze wygląda to inaczej, ale te dwa kolory są po prostu prześliczne i na pewno następnym razem <laughs> będą przeze mnie użyte do jakiejś kolejnej kompozycji, ale jestem bardzo zadowolona, bo to są dosyć tanie rzeczy, bo te markery też tanio, mało kosztują. A naprawdę fajna zabawa i fajny relaks. Dla takich osób, które żyją w stresie, które potrzebują takiego relaksu i wyciszenia, to jest sto procent. Jeszcze ta ręka drży, bo wiecie, nerwy są, stresik jest. Znaczy nie, żebym się stresowała czymś tak szczególnie, ale wiecie, ten taki, <laughs> jak to się mówi? Mm, jak to się mówi, jak coś tak, wiecie, zostaje i się dopiero echem odbija po latach. Nie pamiętam teraz, jak to się nazywa. Ale wiecie, to takie jest zakorzenione troszeczkę i nawet jak jest taki wycisze, wyciszony czas, to jednak ta ręka czasami drży po prostu jako taka konsekwencja, nie? Tej nerwicy, więc wiadomo, czasami coś tam wyjechałam za linię, bo nie mam takiej precyzji, ale, ale i tak mi się podobało i powiem wam, że jak będę kolorować dalej i będę tworzyć te kolejne prace, to będę wam na pewno pokazywać. Aha, jeszcze jedna rzecz. Pokazać, kochani, jeszcze jedną rzecz, bo mnie prosiła jedna dziewczyna, bo mam tutaj tę pierwszą wyklejankę <laughs> i powiem wam, że pierwszy raz próbowałam tło malować i wyszły takie jakieś smugi, takie po prostu jakieś zacieki, nie wiem. Muszę inne kolory może wybierać albo po prostu używać kredek, bo papier, wiecie, taki typowo zeszytowy to chyba niekoniecznie na te aquamarkery się <laughs> nadaje. Ale zrobiłam taką kompozycję właśnie z naklejek różowo, taką można powiedzieć miętowo-różową, zielono-różową, z, z tą, wiecie, arielką. Takie po prostu, e, to też działa, słuchajcie, terapeutycznie, relaksująco, uspokajająco, wyciszająco, czyli to są takie typowe właśnie rzeczy na stres, żeby go niwelować. Także prosiliście mnie, to wam pokazuję. I przychodzę tutaj z moim kalendarzem, bo miałam wam go bliżej pokazać i rekomenduję, bo już używałam. trzysta sześćdziesiąt pięć dni Mindfulness. To jest taki złoty napis. I tutaj z tyłu jest napisane: spokój, równowaga i szczęście każdego dnia. Każda chwila jest niepowtarzalna i niesie ze sobą nowe możliwości. Jon Kabat-Zinn. Ludzie całe życie czekają, aż wreszcie zaczną żyć. Eckhart Tolle. No właśnie. Po co czekać, jak można, wiecie, tu i teraz, bo to ta mindfulness to jest właśnie, żeby żyć właśnie tu i teraz, żeby ćwiczyć uważność. I chciałam wam pokazać w środku, jak to wygląda. Że tutaj jest normalnie, tylko że bardzo są pastelowe te kolory i ciężko je przekazać. Tu jest właśnie miejsce do rysowania, bazgraj, rysuj, zapisuj. A tutaj, słuchajcie, to wam, o, może tak pokażę, <laughs> bo nie chcę tak, wiecie. Tutaj mamy moje intencje i tutaj jest dobre samopoczucie, zdrowie, uroda, rozwój osobisty, moi bliscy, praca, szkoła, podróże. Ja sobie tutaj wszystko to wypisałam, te moje intencje wszystkie. Naprawdę się do tego przyłożyłam i jestem z siebie zadowolona.
Eee, tutaj mamy co? Takie pytanie. Dlaczego chcę być bardziej uważny, uważna w tym roku? W jakich trzech aktywnościach dnia codziennego postaram się działać bardziej? Jakie są moje oczekiwania, jakich rezultatów spodziewam się po wprowadzeniu praktyki mindfulness do mojego życia? No i ja tu sobie też wypisałam, słuchajcie, o może wam tak szybko pokażę, kto zatrzyma, to zobaczy, a jak ktoś nie, to nie. <laughs> No i tutaj sobie zaznaczałam codziennie przez te dni właśnie moje samopoczucie i muszę tutaj zaznaczyć na dziewiąty. E, piękno prostych rzeczy odkrywamy dzięki uważności. I tutaj słuchajcie, właśnie na każdy dzień jest taka linijeczka na dole i jest właśnie jak się dzisiaj czuję. Cudownie, okej, zestresowany, smutno mi źle. No, także takie coś i na każdy miesiąc są właśnie jakieś pytania, jakieś zadania, ćwiczenia uważności, także rekomenduję. Cena, mamy tutaj cenę czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć stacjonarnie w Empiku. Pewnie na stronie internetowej dostanie, yy, dostaniecie połowę taniej. Chciałam, kochani, powiedzieć i jeszcze jedno chcę wam pokazać, bo słuchajcie, to jest po prostu hit. Zrobiłam dzisiaj, chciałam wam pokazać, naleśniki bezglutenowe. Użyłam mleka bez laktozy, zwykłego krowiego. Będę testować jeszcze na roślinnym. Jedno jajko i yy, mąka kukurydziana, mąka ziemniaczana. W proporcji połowę kubka jedna mąka, połowę druga. Zmieszałam to i za każdym jednym naleśnikiem trzeba mieszać ciasto. Bo mąki bezglutenowe opadają na dno, więc trzeba za każdym razem przed nałożeniem kolejnego naleśnika przemieszać, nie? No i słuchajcie, zobaczcie, to już leży jakiś czas pod folią. Nie ma tu pszenicy, nic. Zobaczcie, jakie elastyczne. Normalnie można zwijać, zawijać, nic się nie rwie, po prostu na wszystkie strony można zawijać. Ja jestem po... <laughs> zachwycona, bo miałam już jedną próbę, słuchajcie, chyba dwa lata temu na naleśniki bez glutenu, tylko wtedy użyłam mleka roślinnego. Zobaczę, jak podmienię mleko, jak tu będzie, ale nie sądziłam, że te naleśniki będą tak elastyczne. To jest po prostu, słuchajcie, niemożliwe, aż nie do uwierzenia, że coś, co nie ma glutenu, bo wiecie, gluten to daje taką elastyczną, taką, takie, że możecie wszystko zawijać, przewijać na każdą stronę. Nie sądziłam, że mi się uda z tymi naleśnikami, także rekomenduję olej roślinny, do którego tak naprawdę tylko minimalnie na patelnię wlewacie. Aha, to chcę, trzeba jeszcze przyznać, musi być dobrze rozgrzana patelnia. Właśnie trzeba mieszać to ciasto za każdym razem, jak się wkłada naleśnika. Eee, I musi być dobra patelnia, w takim sensie nie taka zużyta, bo ja używałam tej z Ambition, takiej szarej. Pokażę wam. Ona ma chyba, nie wiem, może jakąś powłokę nieprzewierającą, nie wiem. Ale dobrze by było, żeby była taka dosyć dobra patelnia. Bo wydaje mi się, że jakbym używała tą patelnię z Pepco, to bym takiego chyba efektu nie miała, nie? A tak użyłam sobie tą z Ambitiona, tą taką Wiecie, troszeczkę lepszą i jest efekt. Ciekawe, czy na patelni naleśnikowej by wyszło. Wydaje mi się, że tak, bo to, wiecie, ważne, żeby po prostu to nie przywarło, nie? I szybko się ścięło. W ogóle myślałam, że to, ta, bo tak w różnych przepisach było, że to trzeba się właśnie troszkę więcej czasu na to mieć, że to się dłużej robi, ale gdzie tam? I z takich, słuchajcie, naleśników możecie zrobić też krokiety. Ja zamierzam też któregoś razu tak zrobić, bo panierkę z mąki kukurydzianej też mam już opatentowaną. Więc słuchajcie, nafaszeruję tam na przykład mięsa, zawinę, znowu w jajku i znowu w mące kukurydzianej na tłuszcz, tylko więcej tłuszczu wtedy jest i to jest ten problem. Ale jak tam dobrze to wymierzę, to ten, to będzie ok, wtedy krokiety. I wiecie, czy święta, czy nie święta, kolejna potrawa, nie? Także tak naprawdę z tych mącznych rzeczy to już mam bułki, tortilla, naleśniki, pizza i czy coś jeszcze na zastępstwo? Nie. To, to już mam cztery rzeczy, słuchajcie, zastąpione. To zostało mi tak naprawdę jeszcze najgorsze, czyli pierogi. Ale nie wiem, czy, bo to bym musiała, wiecie, mieć klejk z mąki ryżowej, ale nie wiem. Może się którymś razem podejmę. Ale to już trzeba <laughs> naprawdę mieć dużo cierpliwości, dużo czasu i dużo szczęścia, żeby to ciasto bezglutenowe na pierogi wyszło, nie? Także tak się chciałam Wam pochwalić po prostu <laughs> tutaj moimi rzeczami. Dzisiaj jest, słuchajcie, dziewiątego stycznia. W ogóle słyszałam, że w Los Angeles jakieś pożary są. Bardzo to jest smutne. I, i mam nadzieję, że jak najszybciej to przygaszą, bo na razie to ciężko im to, słuchajcie, opanować, bo tak strasznie sucho jest. No, no ale co? Trzeba się modlić, trzeba wierzyć, że będzie dobrze. Mm, powiem wam, że ten rok naprawdę zapowiada się takim rokiem, nie wiem jak to powiedzieć, takich rozwiązań, takich właśnie totalnych po prostu rozstrzygnięcia wszystkich rzeczy, mam wrażenie, nie? Że wszystko będzie już jasne, wszystko będzie już uporządkowane właśnie i pójdzie w lepszą stronę. Mam przynajmniej taką nadzieję. Ja się, się słuchajcie, rozłączam, gdyż <laughs> miga mi bateria. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, które piszecie, bo widziałam, że są. Zapisałam sobie już, słuchajcie, tematy na, na kolejne filmy będzie, bo tam dziewczyny chciały właśnie e, samotność z wyboru. To właśnie dla Was nagram taki e, właśnie filmik. Ja się rozłączam, idę myć naczynia i później się do Was odezwę.
Co? O nie, najgorzej. Ale dziwny ten śnieg, taki kurwa dziwny.